Zachęcam Państwa do przeczytania opowiadania Płaszcz Mikołaja Gogola. Utwór ten rozgrywa się w Petersburgu w czasach carskiej Rosji, a bohaterem jest nieciekawy urzędnik niższego szczebla, który na co dzień prowadzi dość jednostajne, nieciekawe życie, kopiując dokumenty urzędnicze. Gdy pewnego dnia w jego życiu pojawia się ogromny problem, a tym problemem jest płaszcz. Co taki przedmiot codziennego użytku może namieszać w życiu człowieka? Wydawałoby się, że niewiele, ale okazuje się, że w przypadku naszego bohatera zmienia jego życie nieodwracalnie. Opowiadanie to należy do tego typu utworów, gdzie od samego początku nasza sympatia jest po stronie bohatera, choć tak jak tutaj jest to bohater dość nieciekawy, wiedzie takie jednostajne, nieciekawe życie, niezbyt interesujące. Mimo to wzbudza w nas bardzo wiele emocji. Jest to utwór, w którym i straszno, i śmieszno. Jest oczywiście klasyką literatury, jak to często w przypadku klasyki bywa. Ogniskują się tutaj problemy, które od zawsze towarzyszą człowiekowi, które zawsze człowiekowi towarzyszyć będą. Dlatego z tych z Państwa, szczególnie tych, którzy jeszcze nie czytali utworu Płaszcz Mikołaja Gogola, gorąco do tego zachęcam.